Cześć, witajcie w dzisiejszym materiale z World of Tanks. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać pierwszy raz ósmopoziomową premkę. Co mogę o niej powiedzieć, że tą premkę chyba najczęściej wyprowadzam z garażu. Dobrze mi się nią po prostu gra. Ma wysoką penetrację na zwykłej pestce. Damage na strzał nie jest zły oraz szybkostrzelność jest dosyć dobra. Perki jakie posiadam, widzicie tutaj, trzeci dopiero kończę. Czemu dopiero? Bo oryginalną załogę z tego czołgu zostawiłem sobie na AMX-ie 50-100. Tu jak widzicie kończę czwartego perka. No. Coś chciałbym jeszcze dodać, oprócz tego co wiadomo, że tutaj jest weak spot, tutaj jest weak spot i oczywiście garnek. No i nie muszę dodawać, że boki są papierowe, że wchodzi z HE-ków i aż miło. No to może nie będę już więcej <clears throat> gadał, tylko wejdźmy do bitewki. Zagrajmy sobie 3 i sprawdźmy, jak to wyjdzie. Swoją drogą w tym czarnym rynku chciałbym sobie sprawić jakąś premkę, ewentualnie dziesiątkę, ale mam dosyć mało kredytów. Więc premkę bym chciał sobie sprawić jakiegoś średniaka z pancerzem. <clears throat> By mi pasował albo ten czołg Offspring, nie pamiętam jak się dokładnie nazywał, albo właśnie T4-400. Chociaż bardziej by mi właśnie pasował ten Offspring, bo lubię amerykańskie czołgi. A radzieckich mam już od cholery. No.
No, na razie trochę się tam potykam o własną drużynę, ale to nic. Lecimy z atakiem. Co do tego działa w tym czołgu, to mogę dodać, że celność jest jak dla mnie tragiczna. Nie sprawdzałem, jaką ma stabilizację, ale chyba właśnie słabą, bo to mnie boli najbardziej w tym czołgu. Już tam pali ci licho ten wielki garnek. No, co się kurwa stało? Gdzie ten pocisk poleciał? No i staramy się tak grać. Jeszcze mu drugi pocisk. Dobra. Na razie wycofajmy się. Bo dostałem już dosyć mocną bułę za prawie 600. No. Zasrany kutas. No, wypadł mi stąd. Trzeba go tu gąskować. Dobra. I sobie go sfarmimy. Dobrze.
Ils sont salement touchés. Chenille HS, on peut plus bouger.
No, nawet go nie zauważyłem.
La chenille est rangée, on décolle de là.
Skorpion się ode mnie odbił. Aha. Pewnie trafił w wieżę zamiast w ten ogromny bok. Ale dobra. Szturmujemy dalej.
Prêt à tirer. On va l'avoir. Continuez à tirer.
Przydałoby się mu gąskę ściągnąć, ale jest pod zbyt dużym ten. To znaczy się, bym mógł mu ściągnąć gąsienicę, ale ten bez zadawania obrażeń byłoby. A wolę sobie trochę zarobić bardziej niż doświadczenie klepać.
Ils sont salement touchés.
No to już jest koniec prawie. Może jeszcze jeden strzał zrobię do tych... O Jezus. Do tych 3000 może dobiję. Ale i spadaj. Dobra. Tam czy tego? Szybko ładuj, ładuj. Dobra. A, nie dobiłem 3000, no trudno. Bitwa ok, trochę odbiłem. Najważniejsze w tym czołgu jest być świadomym jego problemów. Wtedy jakoś da się je właśnie no, unikać. Bitwa ok, jak dla mnie. 30, prawie 40 tysięcy zarobione. No jak widać nie gram na koncie premium, więc zarobki no są o wiele mniejsze. Nie lubię tym czołgiem grać na szóstkach. Są to czasami za szybkie, a też mało można nastrzelać. No ale cóż, pojedziemy, zobaczymy.
No a jeszcze wróćmy do tematu czarnego rynku. To jakoś jak byłby w sprzedaży E75 albo właśnie ten dwulufowiec, to jakoś, no to co najwyżej to E75 mi się wydaje sensowniejsze niż ten dwulufowiec. Mam dosyć radzieckich czołgów, mam ISA 6 i Defendera. No może w najbliższym <clears throat> odcinku albo za jakiś czas wrzucę właśnie materiał z Defendera. Artyleria. Dość często się tutaj topiłem, bo nie patrzyłem na minimapę. Dobrze. Musimy pocisnąć równo. Mocno. Bo widać, że po drugiej stronie są. A jak się uda, to postaram się pokazać, jak przebijać, o Jezus, jak przebijać tego szrota. Albo on pokaże, jak mnie przebijać. Ale dupa. Jeden strzał na razie. Celny. Nie lubię się tak bawić. Postrzelił. Dobra. Trzeba go zjechać jak najbardziej. O Jezus, dobra.
Ils ont cassé une de nos chenilles, on est coincé.
To najniebezpieczniejsza dziewiątka na razie.
Chenille HS, on peut plus bouger.
Dobra.
Ils sont
O Jezus, jaki wpierdol tam dostaliśmy. Dobra, czas. O Jezus. Czas tutaj coś zrobić. Dobra. Dobra. Dobrze, że w zarabianiu nie chodzi... Noż ty, cipo jedna. W zarabianiu nie chodzi o to, żeby wygrywać, tylko żeby jak najwięcej postrzelać sobie. Ten dwulufowiec wyjaśniony. Słabo, że się rozdzielamy. O Jezus, czy ty jesteś na tych? No, tego się nie dało wygrać. Ale przynajmniej trochę nastrzelałem. Czy on strzelał do mnie z pocisków premium? Nie wiem, ale dość łatwo mnie przebijał. Liczyłem, że chociaż raz się odbije, to mu tam wcisnę jeszcze ze dwa pociski. No ten Chrysler <clears throat> dał dupy. Szybkie bitwy. No w tej bitwie akurat nic nie odbiłem. Najlepszy. Zarobiłem 32. A chciałem zobaczyć, jakie pociski ma Su-130PM. Że mnie tak przebijał z łatwością. Dwa razy. Hity. A nie, to mnie z pepeków strzelał. Dobra. <clears throat> No to trzecia bitewka. Lecimy.
O! Już lepsze losowanie niż poprzednie. Można postrzelać coś. Oczywiście pojedziemy w miasto sobie, bo na zielono ten czołg jest no taki średni. No dobro ma opuszczenie działa, ale to tam za dużo możliwości objechania tego czołgu jest. To wolę pocisnąć sobie właśnie miasto. A mamy dosyć twardą podstawę. Tutaj Chrysler, VK drzewkowa jeszcze, a nie, to IS-2 to nie jest, ten IS-2 nie jest twardy. W przeciwieństwie do tego, do premki, to jest właśnie bardzo miękki. Dobra, skorzystamy z okazji i szybko przejedziemy. Skorzystam na tym, że właśnie tego dziada będą oszczeliwać. Ej, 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 ej. Jakim w ogóle cudem, żeś się... O, tutaj chyba w ciurę dostanę. No ej, no kurde. Co za gadzina jedna. Tak przebija z przodu z tego. No. Garnek. No kurwa. Jakim chujem ty, że... Żryj to. Bo się normalnie zdenerwuję. Dobra. Tyle razy, kurde, odbić się w garnek to jest jakieś niemożliwe, nie? Dobra, teraz ty dostaniesz taki oklep, że aż miło. No, on chyba na złocie. Pan. Tutaj gdzieś chyba powinny być. Dobra. Jeszcze raz.
Jasny. Jasna cholera, nie? A Jezus, ten czołg. Jezus, nic się nie polosowało. Ty cholera. Dobra. Pewnie jest na haubicy. Nieważne, nie pomogła mu. Trochę odbiłem, ale jak widać sobie mnie przebijali w górną płytę. Dobra. Bitwa ok. No. O, dobra. Wymierzyć nie mogłem. Może jeszcze jeden strzał. Dupa. No, 2,5. Podobna co do poprzedniej, tyle że tym razem coś odbiłem. Przydają mi się. Dobra. Wynik, no, najwięcej doświadczenia. Damage prawie najlepszy. Chrysler zrobił więcej. <clears throat> No cóż. W mojej opinii to jest wciąż dobry czołg, mimo że ma już trochę lat. Jak wychodził właśnie był bardzo dobry. Teraz jest jak dla mnie trochę słabszy ze względu na właśnie ludzi, którzy nauczyli się, jak go przebijać. Ale wciąż da się zarobić właśnie. Zarobiłem 33 tym razem. No, bez konta premium. No cóż, jak macie do wyboru ten czołg w programie rekrutacyjnym, to bierzcie go śmiało, jest chyba właśnie najlepszą dostępną opcją. No cóż, no to na razie wszystko. Na razie cześć. Do następnego odcinka.